Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w drugiej części na temat wody wodorowej, mojej ulubionej, którą Wam bardzo serdecznie polecam, ponieważ dzięki której pozbyłam się wielu stanów zapalnych i nie tylko. No cóż, kochani, w ogóle chciałabym powiedzieć jeszcze, że publikacje japońskich i koreańskich naukowców wskazują na znaczny potencjał prozdrowotny wodoru. Ostatnie w ogóle badania ym, podstawowe i kliniczne wykazały, że wodór jest ważnym fizjologicznym czynnikiem regulującym działanie przeciwutleniające, przeciwzapalne i antyapoptyczne. No, udało mi się <laughs> zapamiętać i dobrze wypowiedzieć. Oczywiście dla komórek i narządów. Aktywny w ogóle wodór jest znacznie silniejszym antyoksydantem, kochani, od witaminy C i witaminy E. Nie wiem, czy wiecie o tym. Przenika on bowiem w miejsca, w które nie docierają żadne inne antyoksydanty dostarczane wraz z pożywieniem. Do wnętrza przede wszystkim komórek, gdzie powstają uszkodzenia D N A, mogące skutkować po prostu różnymi chorobami. Przede wszystkim, moi drodzy, decyduje o tym waga molekularna i wielkość tej cząsteczki wodoru. Cząsteczka w ogóle wodoru jest sto siedemdziesiąt sześć razy mniejsza niż związku witaminy C oraz, kochani, osiemset sześćdziesiąt trzy razy mniejsza aniżeli koenzym Q dziesięć. Dzięki mniejszej wielkości cząsteczki mikroklastry woda wodorowa łatwiej nawadnia i dotlenia organizm. Zwiększa przede wszystkim energię i, kochani, stymuluje odporność. Wchłania się do krwi w ciągu trzydziestu sekund. Do mózgu i narządów płciowych w ciągu, kochani, jednej minuty, a do skóry w ciągu dziesięciu minut, natomiast do wątroby, serca i nerek w ciągu dwudziestu minut. Do całego ciała w ciągu około trzydziestu minut. Nie ma jakichkolwiek przeciwwskazań do picia, kochani, wody z aktywnym wodorem. Wodę wodorową w ogóle należy spożywać w ciągu kilkudziesięciu minut. Poniżej, e, traci ona swoją, powiedziałabym, wartość, więc zaleca się pić szklankę dziennie, e, takiej wody i od razu po zrobieniu tej wody wodorowej, nie czekając zbyt długo, lub na przykład jeśli kupicie wodór rozpuszczalny w tabletkach, to wrzucacie taką jedną tabletkę na jedną szklankę wody i pijecie sobie raz dziennie. No, można by powiedzieć, e, króciutko takim podsumowaniu roli tego wodoru. W ogóle ostatnie odkrycia w badaniach nad wodorem jako terapeutycznym gazem medycznym, e, na podstawie pracy autorów Chain Sheng Hang, <laughs> Tomohiro Kawamura oraz Yoshiya Toyoda i Atsunari Nakao Chciałabym króciutko Wam coś streścić. Ostatnie właśnie badania dostosowane i kliniczne wykazały, że wodór jest istotnym fizjologicznym czynnikiem regulującym i wywierającym wpływ na komórki całego organizmu i mającym wpływ na przede wszystkim całe organy. Także to jest coś fenomenalnego. I co najważniejsze, że wodór jest przeciwzapalny, antyoksydacyjny i, i te wpływy są po prostu rewelacyjne. No cóż, terapeutycznie wodór podawano na różne sposoby, między innymi przez bezpośrednią inhalację od jeden do trzech procent, picie wody maksymalnie nasyconej wodorem oraz poprzez kroplówki z soli fizjologicznej nasyconej właśnie też wodorem. Niniejszy przegląd podsumowuje dostępne obecnie dane na temat ochronnej roli wodoru. Opisuje ostatnie postępy w wykorzystywaniu właśnie wodoru jako terapeutycznego, kochani, gazu medycznego w różnorodnych modelach chorób oraz omawia możliwości wykorzystania wodoru w strategicznych, w strategiach, powiedziałabym, terapeutycznych. Nie ma wiele przesady w twierdzeniu, że w przyszłości wpływ wodoru na medycynę terapeutyczną i profilaktykę będzie ogromny. No cóż, wodór jest najlżejszym, powiedziałabym jeszcze, i najpowszechniejszym i występującym pierwiastkiem chemicznym we wszechświecie, stanowiącym, kochani, źródło energii słońca dzięki fuzji jądrowej produkującej hel. Odkąd Ohsawa i inni odkryli, że gazowy wodór posiada wybiórcze, pozytywne, specyficzne właściwości antyoksydacyjne i antyapoptotyczne, czyli zapobiegające martwicy poreperfuzyjnej, czyli chroniące mózg, serce i wątrobę przed, kochani, urazem niedokrwienno-reperfuzyjnym oraz tak zwanym udarem poprzez wybiórczą neutralizację wyłącznie rodników hydroksylowych. Wodór w ogóle gazowy stał się głównym przedmiotem badań nad terapeutycznymi gazami medycznymi. Nagromadzone w ogóle dowody w różnorakich dziedzinach biomedycznych za pomocą klinicznych i eksperymentalnych modeli wielu osób dowodzą, że wodór podawany dowolną drogą może działać w charakterze wybiórczego wychwytywacza reaktywnych form tlenu i wywiera silny efekt chroniący komórek i, ca- i całych narządów przed tak zwaną martwicą niedokrwienną. Niniejszy w ogóle przegląd skupia się na roli fizjologicznej tego cudownego gazu u ludzi. Określa też, kochani, skuteczność i strategie terapeutyczne oraz próbuje wyjaśnić możliwości mechanizmu po-, pozwalającego na taki, a nie na inny efekt. Cóż jeszcze? Wodór jest bezbarwny, bezwonny, niemetaliczny, bezsmakowy i, kochani, wysoce palnym gazem dwuatomowym o wzorze chemicznym H dwa. Z tego co pamiętam, Robert Boyle po raz pierwszy sztucznie wyprodukował gaz wodorowy poprzez rozpuszczanie żelaza w rozcieńczonym kwasie solnym w tysiąc sześćset siedemdziesiątym pierwszym. Henryk Cavendish odkrył też, że wodór jest gazem dyskretnym i nazwanym no, palnym powietrzem. Lavoisier nazwał tę właściwość wodorem, angielskie hydrogen, w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim od greckich słów hydro, czyli woda, oraz genes, formować. Wolny wodór jest na naszej planecie dość rzadki, powiedziałabym, gdyż ziemska atmosfera zawiera mniej niż, kochani, jedną część wodoru na milion, około zero przecinek pięć P P M. Choć wodór składa się niemal z siedemdziesięciu procent, siedemdziesięciu pięciu procent masy elementarnej wszechświata. Większość, kochani, atomów wodoru znaleźć można w wodzie i w związkach organicznych. Wodór jest wysoce reaktywny względem tlenu i innych utleniaczy, oksydantów w obecności konkretnego katalizatora lub w wysokiej temperaturze. Jedyna z najbardziej spektakularnych demonstracji jego reaktywności miała miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, przepraszam, kiedy do, e, doszło do katastrofy sterowca Hindenburg i niemniej jednak bezpieczne stężenie wodoru w powietrzu i czystym tlenie wynoszą odpowiednio, kochani, poniżej cztery przecinek sześć procent objętościowych. Obecnie dwa najpopularniejsze sposoby na pozyskiwanie wodoru to przetwarzanie paliw kopalnych, cracking, kochani. Najwięcej wodoru wykorzystuje się do produkcji amoniaku, do azotowych nawozów sztucznych. Jako jeden z najbardziej najpopularniejszych produktów chemikalialnych nieorganicznych, amoniak syntezowany składa się z trzech atomów wodoru i jednego atomu azotu i służy za surowiec do nawozu azotowego konieczny, by sprostać potrzebom odżywczym roślin. Wodór w ogóle wykorzystano również, kochani, w charakterze nośnika energii. Energia chemiczna przechodzi w energię mechaniczną poprzez spalanie wodoru w silniku spalinowym wewnętrznego spalania lub dzięki reakcji, kochani, wodoru z tlenem w ogniwie paliwowym celem zasilania silnika tak zwanego elektrycznego. Gęstość energii wodoru trzykrotnie przewyższa masowo tą w benzynie. To tak z ciekawostek. Cóż jeszcze? Tak kończąc już o tym wodorze, to wodór nie jest endogennie produkowany w komórkach ludzkich, ponieważ nie wytwarzany, nie wytwarzamy hydrogenezy. Niemniej jednak beztlenowe organizmy bytujące, kochani, stale w jelicie grubym głównie pozyskują energię do swojego metabolizmu, głównie poprzez właśnie rozkład węglowodanów, celulozy, przede wszystkim z niestrawionych fragmentów polisacharydów komórek roślinnych, jak również ze skrobi, poprzez aktywność, kochani, własnych hydrogenez generują uwalnianie wodoru do treści jelitowej. Ocenia się, że dziennie aż ponad dwanaście litrów wodoru produkowanych jest w ludzkim organizmie w normalnych warunkach fizjologicznych, głównie za sprawą fermentacji nieprzyswajalnych węglowodanów przez mikroorganizmy żyjące w jelicie grubym. Gdy wodór wejdzie już do układu krążenia, może jedynie w części wydostać się z organizmu tylko przez płuca. Dlatego badanie wodoru w powietrzu wydychanym stanowi podstawę rutynowego testu oddechowego, wykonywanego urządzeniem o nazwie gastrolizer, określającego w ogóle zawartość wodoru gazowego w powietrzu wydychanym. Służy to do oceny ewentualnego przerostu bakteryjnego w jelicie cienkim. Terapie antybiotykowe w ogóle mogą zmieniać wyniki testów wydychania H dwa O poprzez zmniejszenie liczebności beztlenowych, wytrucie mikroorganizmów produkujących H dwa. Wodór jest eliminowany z ludzkiego organizmu na trzy sposoby. Poprzez wydalanie gazów jelitowych, wydzielanie z powietrza wydechowym po wchłonięciu w jelitach do krwi w organizmie oraz poprzez ponowne zmetabolizowanie go za sprawą mikroorganizmów okrężnicy. Bakterie okrężnicy z kolei są w stanie eliminować wodór dzięki trzem metodom metabolicznych. Mogą zredukować wodór do siarkowodoru lub też wykorzystać wodór do produkcji octanu. Co interesujące, niedawno badania wykazały, że wodór w ludzkim organizmie może posłużyć za modulator ścieżki sygnałowej. Powiedziałabym również, że chociaż zaproponowano różnorodne mechanizmy ochrony tkanek i komórek korzystające z działania wodoru, z szerszym poparciem spotkała się rola wodoru jako wybiórczego, wyjątkowego antyoksydantu. Właściwości antyoksydacyjne wodoru obejmują działanie, moi drodzy, w charakterze wychwytywania wodnych rodników.
Podsumowując, kochani, chciałabym powiedzieć, że nasz cudowny wodór może mieć potencjalnie ogromny wpływ jako bezpieczny i skuteczny terapeutyczny gaz medyczny oraz wykazuje kilka potencjalnych zalet w porównaniu z obecnymi terapiami farmakologicznymi. Po pierwsze, wodór jest wysoce penetrującym medium struktury ustroju i potencjalnie mogącym dosięgnąć obszarów subkomórkowych nieosiągalnych przez tradycyjne rośliny antyoksydanty jak mitochondria i jądra, które są głównym obszarem powstawania R O S i uszkodzeń D N A, lecz także bardzo trudne w leczeniu farmakologicznym. Po drugie, wodór wybiórczo redukuje szkodliwe rodniki hydroksylowe i nadtlenoazotyny, lecz nie redukuje stabilnego stanu tlenu azotu. Endogenne ścieżki sygnałowe N O modulują napięcia naczyń krwionośnych płuc oraz interakcje leukocytów śródbłonka, a więc może okazać się bardzo korzystnym dla zachowania ochrony endogenicznego N O. Ten brak reaktywności na N O może pozwolić na podawanie gazowego wodoru wraz z dotlenkiem, wraz, sorry, z podtlenkiem azotu za pomocą respiratora podczas operacji chirurgicznych, co wykazało już skuteczność kliniczną. Hiperaktywność wodoru z innymi gazami z kolei w stężeniach terapeutycznych może pozwolić na podawanie go z innymi gazami leczniczymi, łącznie z gazami środkami, z gazowymi środkami znieczulającymi. Ostatecznie leczenie wodorem w testach in vitro nie wyeliminowało O dwa lub H dwa O dwa. Makrofagi i neutrofile muszą generować R O S w rodzaju O dwa lub H dwa O dwa celem zabicia, kochani, pewnego rodzaju bakterii wchłoniętych przez fagocytozę. Pozdrawiam cieplutko i zapraszam na następny odcinek.